No, na pewno chcielibyśmy zrobić coś tak z planem, bo tutaj zawsze jest problem ze szkoleniem młodych wspinaczy, że tutaj jakby brakuje, po prostu leży to u podstaw, że nie ma jakby planu
I osoby, która tym zarządza.
i nie ma ludzi, którzy tak naprawdę to są w stanie to poprowadzić, więc my jakby chcemy zacząć od kadry trenerskiej i współpracować tutaj mocno z Koroną. No też tutaj jakby Magda Terlecka z Maćkiem Oczko mają w sumie na to też już mocną wizję razem z Piotrkiem Smaroniem i w zasadzie my tak naprawdę tylko aktualnie dajemy im tą przestrzeń i jakiś tam support, a to oni będą tak naprawdę to prowadzić. Dwa filary, czyli po prostu dużo postawić na to, żeby dużo dzieci było i wykwalifikowaną kadrę, żeby tak naprawdę dać możliwość tym dzieciakom trenowania pod okiem najlepszych trenerów w Polsce. No i to jest taka baza, z której wychodzimy.
Tak, i to jest właśnie odpowiedź na w sumie kolejne pytanie, czyli właśnie jak będzie wyglądała współpraca z klubem Korona. To właśnie będziemy próbowali połączyć tutaj siły i rozwijać cały czas dzieciaki po to, żeby...
Też rozwijać Koronę po części, jako klub i jako ściankę w przyszłości też.
Tak, chcielibyśmy na pewno, żeby tam zaczęło się też więcej dziać, bo w sumie ściana do treningu jest bardzo dobra. Może nie ma tam przygotowanych boulderów gotowych po kolorach, ale jak ktoś już się trochę wspina i ma już trochę doświadczenia, to można tam naprawdę fajnie trenować.